Hej, witajcie w Kuchni Kwasiora. Zapraszam Was dziś na smażonkę cygańską. Bardzo sympatyczne i proste w przygotowaniu danko. I teraz tak, smażonka w kuchni polskiej kojarzy się bardziej ze świniobiciem i to świeże mięsko się smaży. W kulturze cygańskiej zaś, no, hodowla świń, bicie jest raczej mało popularne. To też smażonka cygańska wygląda tak, że co kto przyniesie, co komu tam uda się zdobyć, to wszystko się to kroi i smaży na jednych dużych em, patelniach. Także zapraszam Was na smażonkę cygańską. Jest kilka różnych wariacji, kilka tych różnych pokażę Wam przepisów na smażonki. Dziś będzie taki. Co będziemy potrzebować? Zapraszam do stołu. Od mięsiwa zaczynamy. Będzie nam potrzebny boczek surowy wędzony, może być parzony wędzony oraz kiełbasa. Dalej będziemy potrzebowali chleb, cebulę bądź placki podpłomyki, co udało się zdobyć, pieczarki, papryka, trzy kolory, może być jeden kolor, a z przypraw ja wybieram zmorę. Przyprawy, czy to w saszetkach, czy to w słoiczkach, do kupienia są na kuchnia kwasiora kropka com. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Wpadajcie na zakupy. Jeśli zaś nie macie ich na podorędziu, to żaden problem, użyjcie po prostu soli oraz czarnego pieprzu. Ale zmora użyta zamiast czarnego pieprzu to jest prawdziwa petarda smakowa. Teraz tak, całą przygodę ze smażonką cygańską zaczynamy od pokrojenia najpierw mięsiwa. Jak widzicie, kiełbaskę nacinamy, kroimy ją w takie też nieco większe kawałki, przecinamy na pół, boczek również w większy plastr. I teraz, to się oryginalnie smaży na takich dużych patelniach. Polecam do tego celu również użyć tak zwany flat top grill. Jest to specyficzny rodzaj grilla, szalenie popularny w Stanach Zjednoczonych, szczególnie na południu. Jest to gruba, wielka, siermiężna płyta żeliwna, na której świetnie smaży się. Świetnie, dlatego że mamy dużą przestrzeń do działania. Link do tego grilla, do Blackstone'a będzie znajdował się w opisie pod filmem. Poczytajcie, zainteresujcie się, kupcie jeśli wola. Ja naprawdę polecam ten sprzęt, to jest zupełnie inna bajka, jeśli chodzi o gotowanie w plenerze. Blackstone, naprawdę super sprawa. I teraz tak, na zimną płytę wrzucamy mięsiwo, fajerki odkręcamy na tryb mały i delikatnie z tegoż mięsiwa wytapiamy tłuszczyk. Elegancko mięsko zaczyna się smażyć i w tym czasie pokroimy warzywa.
Tłuszczyk wytopił się, podkręcamy teraz fajery na full i rumienimy mięsiwo. Po czym dorzucamy warzywa i smażymy całość kwadrans. Na silnym ogniu, takiego cygańskiego stir fry'a robimy. Cóż za fuzja kolorów i wspaniałe zapachy. Gdybym mógł robić perfumy, pachniałyby one zdecydowanie tak. Kwadrans za nami, to też zapraszam do stołu. <laughs> Ua, coś niesamowitego! Proste, szybkie, kolorowe i niezwykle smaczne danko prezentuję Wam ja. Raz spróbujecie smażonki cygańskiej, na zawsze pozostanie w Waszych menu. Pozdrawiam! Do zobaczenia!
Mm. Chrupkie warzywa, przysmażone mięsiwo, niesamowita fuzja smaków. Ale zdradzę Wam po znajomości, jak stuningować to danko, żeby było jeszcze lepsze. Otóż weźcie ser, posypcie mm, takie pajdy chleba ze smażonką cygańską serem, do pieca zapieczcie i uzyskujecie wtedy najlepsze na świecie zapiekanki ze smażonką cygańską. Hmm? Petarda sprawa. Do zobaczenia. Mhm.